Zbliżają się święta Wielkiej Nocy. Tutaj jest to też fantastyczny moment, żeby dzieciaki troszeczkę nakłonić do może własnego biznesu i przy okazji zrobienia też coś dobrego.
E, oczywiście. E, to już jest nasz drugi taki kiermasz, druga inicjatywa. Pierwszy był bożonarodzeniowy, ten wielkanocny. Wszystkie wyroby, no może nie wszystkie, troszkę przesadziłam, ale większość wyrobów to są ręcznie wykonane przez naszych uczniów, przez ich rodziców, przez bliskie im osoby. Jest to taka ogólnoszkolna inicjatywa. Staramy się poprzez takie działanie zintegrować naszą społeczność szkolną i pokazać też dzieciakom, że dobro rodzi dobro, tak? W takim skrócie. Całość dochodu z tego kiermaszu postanowiliśmy przeznaczyć na organizację Dnia Dziecka, co naszym zdaniem też w pewien sposób zmobilizowało tutaj naszych uczniów, ponieważ no jakby sami zapracują sobie na organizację jak najbardziej atrakcyjnych tutaj tak, swojego święta, dokładnie.
Swojego święta. Mhm.
Co jeszcze tutaj warto może wspomnieć? Na kiermaszu znalazły się takie egzotyczne wyroby. Należą do nich między innymi kremy.
Które przyjechało z bardzo daleka.
Tak, przyjechały, za chwilkę o tym powiem. I tutaj są wyroby ręczne, też bardzo egzotyczne, bransoletki. Przyjechały one z odległej Tanzanii. A skąd się u nas wzięły? Wzięły się one, z, są one podarunkiem od pana Wiesia Raczyńskiego, naszego dawnego nauczyciela, który w tej chwili jest duszą i takim głównym dowodzącym, że tak powiem, Fundacji Jestem, by służyć. Jest to fundacja, która działa na terenie Tanzanii, ale swoją działalnością obejmuje też wiele innych krajów Afryki, pomaga dzieciom. Głównie skupia się na organizacji nauki, ale nie tylko. Pan Wiesław z nami współpracuje, przywiózł nam te wszystkie cenne dary, ponieważ aktualnie przebywa w Polsce i przeznaczył na nasz kiermasz. Oczywiście część dochodu z tego kiermaszu naszego też wesprze działalność tej fundacji.
Porozmawiamy troszeczkę o twardej matematyce. Jest to pierwszy dzień kiermaszu, jednak już tutaj kwoty robią wrażenie.
Tak, tak. Przed chwileczką właśnie po tak naprawdę pierwszej przerwie, kiedy, kiedy tutaj dzieci miały możliwość kupowania tych wyrobów, zgłosiła się już do mnie pani pracująca tutaj, pomagająca w obsłudze i przyniosła kwotę dwieście osiemdziesiąt złotych, więc no naprawdę to jest, uważam, ogromny sukces jak na początek kiermaszu, a tak jak tutaj już pani wspomniała, kiermasz będzie trwał trzy dni.
Rozumiem, że to jest tylko kiermasz wewnątrzszkolny, nikt z zewnątrz nie może jakby uczestniczyć w tym, w tym, w tej atrakcji, chyba że tutaj zaproszeni właśnie rodzice, dziadkowie.
Tak, ze względów bezpieczeństwa oczywiście osoby trzecie jakby no nie mają wstępu na teren szkoły, natomiast rodzice poinformowani są o kiermaszu, o terminie, były przygotowane plakaty, wcześniej już rozwieszone, była też informacja wysłana poprzez dziennik elektroniczny i rodzic może wejść tutaj na teren szkoły, stąd też organizacja tego kiermaszu w pobliżu wejścia do szkoły, no żeby po prostu umożliwić chętnym też ewentualne wejście.
Mhm. Wstępu. Widzimy dużo słodkości. Codziennie podczas tych trzech dni oczywiście będzie można spróbować czegoś nowego, czegoś domowego, co mamy właśnie uczniów też przygotowały.
Tak, podzieliliśmy specjalnie właśnie jakby tak grupami klasy, żeby każdego dnia inna, inny ciąg klas, tak, że tak powiem, dostarczał nam te słodkości, żeby one po prostu były świeże i, i nie było też takiej sytuacji, że jednego dnia będzie ich nadmiar, a drugiego dnia po prostu już z nich nie skorzystamy, więc jakby taki podział nastąpił tu nasz wewnętrzny i rodzice na te dni przygotowują słodkości.
Warto też wspomnieć, że znajdujemy się w szkole integracyjnej, więc to jest też fantastyczny sposób, żeby zaktywizować uczniów z niepełnosprawnościami i pokazać im, że mogą własnoręcznie też coś wykonać, co w przyszłości może da im nawet pewną wiarę w siebie, bo to jest najważniejsze też, myślę, w tym.
Nasza szkoła jest placówką w pełni integracyjną. Wszystkie dwadzieścia jeden oddziałów, które tutaj się uczą, są oddziałami integracyjnymi. Razem z dziećmi zdrowymi, pełnosprawnymi uczą się uczniowie z różnego rodzaju niepełnosprawnościami, dysfunkcjami. I tak jak tutaj właśnie już wcześniej Pani wspomniała, dla nich możliwość przekazania kawałka siebie, kawałka tak, swojej tutaj działalności jest też nie tylko fantastyczną terapią, ale takim ogromnym wzmocnieniem własnej wartości.
I dzieciaki niepełnosprawne też pod okiem i nauczycieli, i nauczycieli świetlicy przygotowywały właśnie różne tutaj ozdoby wielkanocne z przeznaczeniem na ten kiermasz.
Mhm. Pierwszy kiermasz to był kiermasz bożonarodzeniowy. Jaka kwota wtedy pojawiła się na liczniku? No bo też zrobiła tutaj wrażenie.
No, bardzo nas ta kwota zaskoczyła, faktycznie, nie liczyłyśmy absolutnie na nią. Był to trzydniowy kiermasz zakończony ogromnym sukcesem kwotą dwa tysiące osiemset złotych zebranych.
I na co wtedy był przeznaczony?
I te pieniążki, one w tej chwili cały czas, że tak powiem, są pożytkowane, ponieważ ich celem było, był zakup różnego rodzaju nagród na konkursy, które odbywają się tutaj wewnątrz szkoły. Mieliśmy już kilka takich konkursów, zostały te pieniążki wykorzystane, ale jeszcze pewna pula została.
Można powiedzieć, że ta szkoła jest na tyle właśnie magiczna, że można powiedzieć, że ona nie jest szkołą, tylko właśnie jak pani tutaj powiedziała, społecznością, gdzie tutaj wszyscy integrują się ze wszystkimi i każda właśnie taka inicjatywa jest inicjatywą wspólną. I to nie jest z góry narzucona inicjatywa, tylko staracie się wszyscy, i nauczyciele, i uczniowie, funkcjonować tak, żeby po prostu może przebywanie w tej szkole było troszeczkę zbliżone do takiego przebywania jakby w domu, żeby robić coś dla siebie, dla ogółu właśnie tego, tej społeczności szkolnej.
Hymn naszej szkoły kończy się słowami my integracji czarodzieje. Dokładnie. Staramy się tutaj troszkę zaczarować ten codzienny świat i taka właśnie inicjatywa no jest jedną właśnie z takich możliwości czarowania. Na pewno ona no, wyzwala też dużo różnych emocji, tak? Te, dzięki temu nasza szkoła żyje, dzięki temu słychać też nas, o nas gdzieś tam w terenie, dzięki temu mamy możliwość zaktywizowania rodziców, tak? Którzy no, gdzieś tam stoją z boku, ale są bardzo ważnym ogniwem naszej, naszej szkoły także.
Pani była jednym z organizatorów tego jarmarku. Tutaj opiekuje się Pani jarmarkiem. Proszę powiedzieć, co tutaj możemy znaleźć i jaka była w tym Pani inicjatywa?
To znaczy nasza inicjatywa, ja byłam kiedyś wcześniej, dawniej nauczycielką i nasza inicjatywa polegała na tym głównie, żeby się skupić, żeby dzieci zaangażować, czyli społeczność szkolną właśnie w wykonywanie różnych prac, rodziców, tak, no bo do tej pory była epidemia kowida, było trudno tym dzieciom właśnie się zintegrować razem, a teraz mamy już Troszkę taką wolniej, wolniejszą przestrzeń i, i dzieci mogą no, spotykać się na tych jarmarkach, kiermaszach.
Mhm.
No i przede wszystkim radość z tego, że one mogą coś tworzyć sobie w trakcie lekcji z wychowawcami w jeden trzy na zajęciach plastycznych na przykład, czy starsze dzieci podczas zajęć technicznych robią różne właśnie rękodzieła i potem można to sprzedawać.
Mhm. Jesteśmy właśnie w szkole integracyjnej. Proszę powiedzieć, jak tutaj y, Pani się czuje w tej szkole, bo sama ta obecność tutaj jest ogromnie ważna i myślę, że no tutaj takie inicjatywy też mają ogromną wagę, tym bardziej i dla mam, dla rodziców, i dla dzieci przede wszystkim.
No, wydaje mi się, że tak, że no, dzieci bardzo cieszą się, zwłaszcza miło wspominamy ten y, kiermasz świąteczny bożonarodzeniowy. Tutaj jeszcze była taka fajna atmosfera, bo grała muzyka. Y, no, są duże kolejki, dzieci oglądają swoje prace, y, kupują różne przekąski. No, tak, no, to w myśl idei, że szkoła jest jak gdyby drugim domem, więc tutaj, no, żeby dzieci czuły się dobrze, przede wszystkim te niepełnosprawne dzieci.
Mhm. E, Proszę powiedzieć, bo też może pozwolę sobie na troszeczkę takiej prywaty, może na taki temat poboczny. Mamy tutaj e, teraz wokół niepełnosprawności dzieci w ogóle bardzo dużo takich tematów i zastępczych, i tematów, e, które rodzą wiele kontrowersji. Co z punktu widzenia e, rodzica jest najważniejsze właśnie w takiej opiece mm, dla dzieci niepełnosprawnych i co szkoła właśnie może przekazać?
Ja mogę powiedzieć z punktu widzenia mojej córki.
Mhm.
Moja córka ma obniżone napięcie mięśniowe, też było podejrzenie niepełnosprawności intelektualnej, mutyzm wybiórczy szczególnie, czyli ona po prostu nie komunikuje się z obcymi ludźmi. I dla niej to jest pierwsza placówka, w której poczuła się bezpiecznie. Czyli przez tą atmosferę, jaka tu jest stworzona, mało liczne klasy, właśnie takie inicjatywy i, i podejście nauczycieli i, i zajęcia, które są, i tą integrację, taką prawdziwą integrację, nie tylko na, na papierze.
Mhm.
No, wydaje mi się, że ona robi bardzo duże postępy i w tej chwili jest kilku nauczycieli, z którymi się komunikuje, są, z dziećmi rozmawia. Kiedyś to po prostu zamykała się w sobie i w ogóle no, no nie mówiła.
Mhm.
Teraz angażuje się też w to, bardzo, bardzo przeżywa i też i uczestniczy.
Ja przepraszam, weszłam tak troszeczkę na taki temat poboczny i stronę prywatną, ponieważ sądzę, że warto przede wszystkim o takich tematach krzyczeć głośno. I jeśli jest takie miejsce, które rzeczywiście może pokazać, że może być takim wsparciem i zarówno dla rodziców, i dla dzieci, no to myślę, że po prostu trzeba krzyczeć o tym głośno.
Mi się wydaje, że tak, ponieważ mamy doświadczenia z innymi placówkami integracyjnymi. Ona chodziła wcześniej do innej szkoły integracyjnej i z tamtej szkoły musiałam po prostu zabrać, bo blokowała się psychicznie. I tutaj właśnie to jest pierwsza szkoła.
Mhm.
Jestem bardzo wdzięczna tutaj między innymi pani wicedyrektor, ponieważ była wychowawczynią mojej córki jeszcze wcześniej, zanim została dyrektorem, że właśnie dzięki temu no, Daria ma szansę na to, żeby kiedyś w przyszłości sama funkcjonować normalnie w społeczeństwie i nie będzie potrzebowała tej mojej opieki, bo zacznie się komunikować i, i zadba o swój stan zdrowia, będzie umiała na przykład powiedzieć o tym, że źle się czuje i rozmawiać nawet z obcymi ludźmi. Jest na to szansa duża, także to jest duży postęp.
Mhm.
Jesteśmy tutaj już trzeci rok, ale, ale naprawdę widzę, że No.
I nigdzie w takiej, w innej szkole takiego zaangażowania nauczycieli przede wszystkim i rodziców nie ma.
Nie, nie, nie. Mamy dużo, bo ona, jest, ona była odraczana z przedszkola, bo nie było postępów, potem byliśmy w innej szkole integracyjnej i absolutnie to tylko szkoły były z nazwy integracyjne.
Mhm.
Tutaj naprawdę z całym powodzeniem mogę powiedzieć, że no, są stworzone warunki, przede wszystkim poczucie takie bezpieczeństwa, że ona no, jest w stanie otworzyć się no i zacząć się rozwijać wreszcie, bo tak to do tej pory była brana za dziecko upośledzone. A ponieważ się nie komunikowała werbalnie, a tutaj ten lęk zniknął, no bo czuje się bezpiecznie.
Mhm. No i właśnie te efekty w tym momencie widać, te efekty, że wystarczy dać szansę, odpowiednio podejść do osób na przykład z dysfunkcjami, bo to niekoniecznie musi być nie, niepełnosprawność, tak, ale no kwestia podejścia i kwestia dysfunkcji.
Ale dzieci też pełnosprawne, one chętnie angażują się tutaj i, i też rozwijają jakieś swoje talenty, na przykład plastyczne, mogą też wzmocnić poczucie własnej wartości, że mają tych rówieśników niepełnosprawnych przede wszystkim.
Mhm. Poczucie wrażliwości.
Tak, wrażliwość, empatię rozwinąć też. Zajęcia są też takie tutaj organizowane, nawet w mojej u córki w klasie, takie no, pozwalające na wyczuwanie własnych emocji, na to, jak z rówieśnikami wchodzić w relacje bezpiecznie na przykład, żeby dzieci uczyły sobie radzić, na przykład radzić sobie z negatywnymi emocjami, na przykład jakimś tam lękiem, stresem, złością, agresją, żeby to później no, no, rozwijało osobowość i w przyszłości mogły funkcjonować normalnie.
Powiedz mi, co ci się najbardziej podoba na tym jarmarku i czy już sobie coś wybrałaś?
Eee, babeczki.
Rozumiem, już próbowałaś babeczek?
Nie.
Czyli dzisiaj pierwszy raz będziesz kupowała i próbowała?
No, jutro.
Jutro. Byłaś na jarmarku bożonarodzeniowym, który był organizowany?
Tak. Tak.
I jak ci się podobał?
Nie, no fajny był. Kupiłam sobie nawet przezroczystą świeczkę z aniołem w środku.
Powiedz mi, jak, jak uważasz, jak takie jarmarki, czy one są potrzebne, nie są potrzebne?
No są. Jak dzieci na przykład, nie wiem, zapomniały z domu czegoś słodkiego, no to mają właśnie babeczki, ciasteczka.
A z takich y, prac y, plastycznych, która ci się najbardziej podoba?
Wszystkie.
Powiedz mi, wybrałaś już sobie coś na jarmarku Bożonar- y, Wielkanocne?
Jeszcze nie.
To jest pierwszy dzień tego jarmarku. Jak on ci się podoba?
No, fajny, może być.
Jak sądzisz, duże jest zainteresowanie?
Tak, bardzo dużo.
Co robiłaś na tym jarmarku? Czy robiłaś jakieś prace, czy tutaj y, korzystałaś, y, właśnie wypiekałaś babeczki, coś y, przygotowałaś?
Nie, nic nie robiłam.
Jest Pani mamą dziecka z niepełnosprawnością i tutaj dzieciaki wykazują fantastyczną inicjatywę, zarówno te niepełnosprawne, jak i te w pełni y, zdrowe, prawda? I tutaj nie ma żadnej, można powiedzieć, różnic, tylko dzieciaki fantastycznie się integrują.
Tak, nie ma różnicy. Jeżeli chodzi o takie kiermasze świąteczne, jak dzieci tutaj mają organizowane, to tej różnicy nie ma. One integrują się w tym czasie, mogą pokazać swoje zdolności, jakie posiadają. No i przede wszystkim takie oderwanie się od codziennej nauki dla dzieci to jest, tak?
Proszę się pochwalić, jaki był Pani wkład w ten kiermasz?
No, zrobiłyśmy baranki, akurat tutaj nie ma tego dzisiaj, tak, bo te baranki i takie jajeczka wielkanocne będą dopiero jutro, bo to jest trzy dni tego kiermaszu, także my, nasza klasa wystawia to jutro tutaj, tak? I razem z dzieckiem zrobiłyśmy właśnie takie baranki i jajeczka takie na jutro.
Warto wspomnieć, że y, tak jak tutaj Pani mówiła, y, bardzo dużo jest tych y, fantów przygotowanych na tym kiermaszu. One nie wszystkie są wystawione, jest ich tyle, że są jeszcze poukrywane.
Tak, jeszcze są poukrywane po klasach, są takie, to są takie niespodzianki, takie perełki pozostawiane, jak my mówimy, na, na kolejne dni, tak, żeby wszystko nie naraz, tylko żeby dzieci mogły po, y, sobie to porozstawiać na trzy dni, tak.
Co wśród tych perełek będzie? Co wśród tych perełek się znajdzie?
No, wśród tych perełek jeszcze na jutro będą jeszcze kolejne ciasta, wypieki przez rodziców, przez dzieci, tak? No i różne że wykonane jeszcze rzeczy, tak, rękodzieła przez, przez dzieci tych starszych klas.